Tak Kwaśniewska potraktowała mamę Anny Przybylskiej. To wszystko wyjaśnia, potwierdziły się doniesienia. Krystyna Przybylska, mama zmarłej Anny Przybylskiej, miała niedawno okazję spotkać się osobiście z Jolantą Kwaśniewską. Kobieta była mocno zaskoczona tym, czego doświadczyła podczas tego wydarzenia. Wszystko ujawniła w najnowszym wywiadzie. Pani Krystyna Przybylska została mocno doświadczona przez lot. Śmierć ukochanej córki Anny był dla niej ogromnym ciosem. Kobieta do dziś próbuje się z tego podnieść i wrócić do normalności. Nie jest to jednak takie proste. Tak Kwaśniewska potraktowała mamę Przybylskiej. Mama Przybylskiej zajęła się opieką nad wnukami, by nieco odciążyć Jarka Bieniuka w domowych obowiązkach. Jakiś czas temu zaangażowała się do tego w działalność charytatywną, by czymś zająć głowę i nadać jakikolwiek sens swojemu życiu. Na jednym z ostatnich spotkań miała okazję poznać samą Jolantę Kwaśniewską, która też słynie z dobrego serca i działań charytatywnych. Jak przyznała mama Anny, pierwsza dama wywarła na niej ogromne wrażenie. Jolanta Kwaśniewska rozczuliła mnie tym, że przepięknie opowiadała o swojej rodzinie, w tym między innymi o swojej mamie i mężu, którego wspierała i się z nim nigdy nie kłóciła. Podzieliła się też swoimi wspomnieniami. Zdradziła, że jako żona prezydenta przyjmowała królową Elżbietę drugą i po dziesięciu latach ponownie się z nią spotkała. Było to więc takie ciekawe otwarcie i zakończenie, wyznała w wywiadzie dla shownews kropka p l. Mama Przybylskiej potwierdziła w sprawie Kwaśniewskiej. Jest tak jak myślano. Wielu zapewne ciekawi, jak Kwaśniewska zachowuje się, gdy nie ma wokół mediów i kamer. Krystyna Przybylska potwierdziła wprost, że jest tak jak większość myślała. Chociaż pierwszą damę znam głównie w telewizji i kojarzy mi się z klasą samą w sobie, osobiście jeszcze bardziej zyskała w moich oczach. Prywatnie zachowuje się tak, że nie można się dziwić, że ludzie ją kochają. Można się do niej przytulić czy się z nią pośmiać. Jest naprawdę wspaniałą osobą, potwierdziła pani Krystyna. Krystyna Przybylska próbuje wrócić do normalności. Pani Krystyna nie ukrywa, że tego typu spotkania są dla niej odskocznią od codziennych problemów, a nawet formą terapii. Zapomina dzięki temu o tym, z czym musi się mierzyć i przez co przeszła.
Te spotkania działają na mnie pozytywnie, bo odrywają mnie od codziennych problemów. Dają wyciszenie i dużo spokoju. Widzę inne twarze i uśmiechniętych ludzi, pełnych klasy. To jest coś niesamowitego, czego warto doświadczyć. Uważam, że powinny być one częściej, bo mobilizowałyby ludzi do tego, by wyjść z domu, dodała mama zmarłej aktorki.